Proszę bardzo, panie Michale, lecimy. Oj, oj, oj. Tak miętko. To ja tak ostro, jak kostro. A może tu póki co. Tu będę tak. O nie, tego nie dam. Tego nie dam. Tu chcę atakować, tego. I go zabrać chcę. No panie Jędrusiu, miał pan silnych przeciwników, miał pan dobrą wartościowość. To zasłużony, a nie fart. Proszę bardzo, jeszcze można mnie wywołać do gry. Mnie trochę energia rozsadza, sobie otworzę okno. Energia mnie rozsadza. 5 partii wygrałem, będzie co pokazywać. O. To trzeba zagrać F5, żeby zagrać F5 gram H6. Nie ma ruchu skoczek H4, bo gram F5. O! Panie Danielu, nie możemy grać nielimitowanych. Przykro mi. 5 minut. Oj, oj, oj.
Ale ci młodzi ostro grają. Przykryłem to i to, a chcę zagrać tu. Cokolwiek to znaczy. F5 też dwa razy atakowane. Co, Gabrysiu, chcesz ze mną zagrać? Musisz mnie, Gabrysiu, wywołać. Widzę. Gabrysiu, wywołaj mnie. Tam u góry masz nożyce, wypisz albo znajdź kaczoreczka i wywołaj. Czy w symultanie chcesz, Gabrysiu, zagrać? F3. Gabrysiu, tam takie szpady u góry są. Dobranoc, panie Michale. Albo hetmana. Panie Michale, jak pan się boi obrony dwóch skoczków, to nie, to trzeba tego gońca stawiać. Trzeba hiszpańską grać, no. Trzeba stawiać gońca tu. Gońca na B5. No tak, ale tam już pozycja była trudna. To co?